Aleksander Esman wraz z dziećmi, a było ich 10 w tej rodzinie, to też niczym nadzwyczajnym nie było, co roku to prorok rodził się, przeniósł się do Poznania. Tam dostał pracę w młynie łącznym nad Cybiną. To był dosyć spory młyn. Szybko awansował w tej hierarchii czeladniczej i został już w latach 30. zarządcą tego młynu. To się mówiło też zamiennie często po niemiecku Werkmeister. Tak, był tym zarządcą młyna. Pod jego kierunkiem kształcił się Józef Esman, przyszły konspirator i powstaniec. Jak już uzyskał patent i uprawnienia czeladnicze, przeniósł się do młyna swojego ojca chrzestnego, Jana Warlińskiego, położonego niedaleko młyna łącznego. To był młyn świętojański w Dolinie Świętojańskiej, też nad Cybiną. I to już były lata 40. XIX wieku.